Hej, cześć, siemaneczko ludziska, z tej strony ja Sebi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam parę trików z moim kolegą Pieskiem, który czeka już na laboratorium, więc ja bez przedłużenia zapraszam do odcinka. Dobra, Piesek, na ile lajków, na ile lajków będziesz w następnym filmie?
piętnaście, a jak kurde?
Dobra, no to piętnaście lajków i Piesek będzie w następnym filmie. Dobra, pierwszy trik to taki, że najpierw oddajemy strzał, a później, a później budujemy jakąś ściankę czy coś, więc to wygląda jakoś tak, tak, tak i tak. I no ogólnie, żeby się obronić przed strzałem. Więc to był pierwszy trik, idziemy do następnego. Dobra, następny trik to taki bardziej sposób, a może wam to naprawdę pomóc, że w każdym możliwym momencie zbierajcie matsy, żeby nawet jak nie macie walki, to po prostu zbierajcie, żeby mieć nam dalszą walkę lub y, finał gierki lub jakaś arena, czy jakieś finały ogólnie. Więc zawsze w możliwy, w możliwy czas zbierajcie matsy, to wam na pewno pomoże. Dobra, więc jeżeli gracie na pececie, czyli na komputerze, to ustawiajcie sobie bronię w taki sposób, jak ja mam, czyli na początek karabin, później strzelba i na koniec trzy albo dwa ostatnie sloty mogą być yy, leczenie, a najlepiej, żeby to było leczenie, jakieś kewy czy coś. A jeżeli gracie na padzie, a jeżeli gracie na padzie, to w jakiś taki sposób, o ile się nie mylę, jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach, bo nie jestem pewien, ale ogólnie na, może wam to pomóc w różnych meczach, meczach bo wie, wiecie, gdzie macie dany, dany przedmiot, daną broń i w ogóle, więc no, przechodzimy do następnego triku. Dobra, więc następny trik to taki, że jeżeli chcecie mieć większego expa, czyli większy level, to róbcie te tutaj zadania fioletowe, złote, niebieskie, zielone i szare. Wtedy będziecie mieli na pewno wyższy poziom. Dobra, to by byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem Sebi i hej!